Hej, czy nastolatek, który teoretycznie powinien tak naprawdę cieszyć się zabawą, e, uczyć się w szkole, może zarabiać pieniądze i to robić z domu, robić to przez internet? Odpowiem Ci dzisiaj na, na to pytanie na przykładzie Stanisława. Stanisław jest moim kursantem, jest moim podopiecznym i najlepiej odpowiedzą jego słowa, ale zanim powiem, zanim on w zasadzie powie, o co chodzi, jak on zaczął zarabiać pieniądze, to chcę Ci dać troszkę do myślenia, bo znaczy daję Ci do myślenia od sześciu czy siedmiu lat, jak prowadzę ten kanał i opowiadam cały czas o sukcesie, opowiadam o tym, że można zarabiać przez internet, że można żyć godnie, że można podróżować, można od, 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 odkrywać świat. I można to robić wszystko przez internet. Można sobie wyjechać gdziekolwiek i wystarczy mieć telefon czy laptopa i można po prostu pracować. Ale co chwilę słyszę, nie Jacek, nie da się, to niemożliwe. A w przypadku nastolatków to już w ogóle, słuchaj, szkoła, obowiązki, nie da się Jacek, nie da się. Wczoraj pokazałem nagranie z Izabelą, która ma małe dziecko, ma dom na utrzymaniu i mimo tego zarabia pieniądze. Teraz pokażę Ci Stanisława. Chcę Ci po prostu pokazać, że to, co ludzie Ci wmawiają, że się nie da, to są po prostu bzdury, bo ludzie tak mówią, że się nie da, że to jest niemożliwe, bo to jest dla nich wygodne, bo to jest taka wymówka, no bo, no bo jak się nie da, no to nawet nie będę próbować, no bo się nie da, bo to jest trudne. Yy, wymyślają sobie rozmaite powody, dlaczego by tego nie robić. A ja chcę Ci pokazać właśnie, że się da, wręcz, że należy takie rzeczy robić, bo człowiek powinien żyć godnie, powinien dobrze zarabiać, po to, żeby mieć pieniądze na wyjazdy w fajne miejsce, po to, żeby mieć pieniądze na swoją rodzinę, po to, żeby mieć pieniądze na to, żeby zdrowo się odżywiać, żeby zadbać o siebie, żeby się w odpowiedni sposób ubrać, nawet żeby sobie kupić fajną furę, fajny dom, no bo niby czemu nie? Niby czemu nie, skoro można? Więc pokażę Ci teraz Stanisława. Posłuchaj sobie sam.
Cześć Stanisław.
Dzień dobry.
Prawdopodobnie jesteś najmłodszym uczestnikiem kursu Kreator Milionerów. Ile masz lat?
Mm, szesnaście dopiero skończyłem.
Czy to jest legalne, żebyś brał udział w tym kursie? Rodzice wiedzą?
A, a wiedzą, wiedzą.
<laughs> Wiedzą. Jak na to zareagowali?
Na początku bali się, w sensie, no mówili, że lepiej nie, ale ja mówię, powiedziałem im, żeby nie bać się, tylko spróbować, raz się żyje.
<laughs> Dobrze, powiedz, jak na mnie trafiłeś? Gdzie mnie znalazłeś?
Pana znalazłem przez y, przeglądanie YouTube'a w celu zdobywania informacji o prowadzeniu biznesu i tych sprawach. Tam pamiętam, że zobaczyłem uśmiechniętego pana w garniturze, no i kliknąłem, obejrzałem jeden, drugi, trzeci filmik, no i się wciągnąłem.
Może, może, może ubiorę garnitur na tą okazję. E, wiesz, masz szesnaście lat, to tak większość osób w twoim wieku to raczej myśli o rozmaitych zabawach, a więc jak to jest, że ty się wziąłeś za biznes?
Mm, w sumie to zaczęło się, że poszedłem w wakacje do pracy ręcznej po znajomości taty, takiej gdzie się składało wentylatory. No i po tygodniu uciekłem, bo się, nie wiem, tak przeraziłem trochę i postanowiłem, że będę robił wszystko, żeby przez całe życie nie pracować tak za jakieś dwa tysiące złotych na rękę. No i zacząłem działać.
Okej. Skąd była ta decyzja, żeby się zapisać na kurs?
Mm. Pamiętam, że zacząłem handlować, tak próbować w październiku i to wyglądało tak kiepsko, że sprzedawałem po dwie rzeczy za paręnaście złotych na miesiąc. No i szukałem rozwiązań, jak podwyższyć tą sprzedaż. I pamiętam, że zobaczyłem, że kurs jest w przecenie i, i stwierdziłem, że kupię, no bo kurs Allegro, no to
Okej. I e, czy możesz się pochwalić, e, znaczy może jeszcze tak, zanim się pochwalisz wynikami, to może powiedz, e, e, bo tak, bo jest dużo problemów dla, powiedzmy jest dużo problemów dla osób w twoim wieku, bo tak, e, formalnie nie możesz założyć firmy, konto na Allegro jest kontem junior, e, więc powiedz, jakie miałeś problemy na początku, jak sobie z tym poradziłeś, jak, jak to było?
z założeniem konta na Allegro to było dosyć śmiesznie, bo dałem datę, że mam osiemnaście lat i założyłem konto i jak sprzedałem pierwszą rzecz, to yy, nie mogłem wypłacić jej yy, pieniędzy za to i napisałem do Allegro, yy, że nie mam osiemnastu lat, tylko założyłem, bo chciałem sprzedać rzecz, no i mi zmienili na mój rocznik, więc jakby mam konto ze swoim rocznikiem.
A, okej. Okej. E, A kwestia firmy, masz założoną pod to firmę, czy jak to wygląda?
Nie, jeszcze nie, ale z tatą rozmawiałem dużo i w najbliższym czasie już zamierzam się za to wziąć.
Dobrze, to powiedz, e, kurs, e, czy ci kurs mój w czymś pomógł? O, tak zapytam.
Pomógł, pomógł mi to bardzo, bo teraz mijają lekko ponad dwa miesiące i od dwóch dni już się dostałem do jednego procenta najlepszych sprzedawców. A przed kursem to było dziewięćdziesiąt sześć procent i nie szło w ogóle do dołu. No.
Okej, e, a pamiętasz może jakąś konkretną rzecz z kursu, która ci pomogła?
No to był, myślę, że to był dropshipping. Na nim zarobiłem no nawet tysiąc złotych chyba na samym dropshippingu.
Okej.
Sprzedałem, wystawiając, nie wiem, dwadzieścia aukcji chyba, takie podłapała połowa i to jakoś szło.
A powiedz, e, jak to godzisz? Dobra, teraz nauki nie ma, ale normalnie chodzisz do szkoły, tak? To powiedz, ile czasu ci to zajmuje i jak, jak to wygląda?
Mm, jakoś mam tak, że nauka mi dobrze wchodzi, tam miałem, nie wiem, średnio tam czwórki, więc nie muszę się za dużo uczyć i no i nie wiem, w sumie nie mam z tym problemu, żeby to połączyć. Też aż tak dużo czasu już na to nie poświęcam, bo jakby to zautomatyzowałem wszystko.
Yy, czyli wszystko się samo robi, a ty masz czas na to, na co chcesz, tak?
No prawie, tam wiadomo, że trzeba jechać, wysłać wysyłki i tak dalej.
Okej, to yy, wiesz, bo słuchają nas osoby w twoim wieku, też yy, może niektóre mają pomysł na to, żeby yy, zacząć w ten sposób zarabiać. Yy, czy polecasz mój kurs, czy nie polecasz? Jak oceniasz współpracę ze mną? Czy coś możesz powiedzieć w tym temacie?
No, zdecydowanie te pieniądze, które wydałem na ten kurs, to były najmądrzej zagospodarowanymi pieniędzmi w moim życiu. No, no co, no w miesiąc, sam miesiąc do totalnego zera, wszedłem do już pięciu procent tych najlepszych sprzedawców na Allegro. Na wydatki wszystkie starcza dla siebie i jeszcze zostawiam sobie na dalsze inwestycje. No, no pan mi pomógł bardzo tym kursem.
To super. <laughs> To na co wydasz pieniądze, powiedz?
osiemdziesiąt cztery procent całej kwoty mam zamiar reinwestować w hurtowy już drop, ten import z Chin, jak już będzie firma. I, i w sumie tyle, no.
Okej. A reszta?
A to reszta to na takie bezpieczne, na wydatki swoje.
Okej, na życie. Super.
No.
To gratuluję Ci wyników i czekam na to, aż będzie to razy dziesięć albo i więcej. Dzięki wielkie.
Też na to czekam. Dziękuję bardzo.
Fakty mówią same za siebie. Ci, którzy znają Stanisława, możecie napisać do niego na Facebooku, poszukać, przepytać, czy faktycznie tak jest. A jest on jednym z wielu kursantów, którzy miesiąc temu zapisali się na Kreatora Milionerów. Jeśli nie wiesz jeszcze, to w poniedziałek, wtorek, środę o godzinie dwudziestej będę robił live'y, gdzie będę podawał taką wiedzę, której do tej pory nie mówiłem ani na, na YouTubie, ani na jakichś tam konferencjach. Także jak chcesz dostać wiedzę właśnie na temat tego, co Stanisław robi, co wczoraj Izabela, jeszcze wcześniej podałem kilku innych kursantów, którzy odnieśli sukcesy, bo po prostu zaczęli zarabiać pieniądze. Więc jeśli chcesz wiedzieć, jak to zrobić, kliknij tutaj pod spodem, w opisie jest link do kreator milionerów kropka p l. Tam możesz się zapisać na live'a i dostaniesz wtedy powiadomienie, gdzie jest, i przez trzy dni będę Cię szkolił z takich materiałów, dzięki którym zaczniesz jakieś pieniądze na początku zarabiać. Zapraszam.